Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się tak, jak i Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: Kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini, i nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Dalej mówił do nich: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: Przyjacielu, pożycz mi 3 chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: Nie naprzykrzaj mi się. Drzwi są już zamknięte i moje dzieci są ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać tobie. Powiadam wam, chociażby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. I ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone. Jeżeli któregoś z was, ojców, syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień? Albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża? Lub też, gdy prosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go proszą.
Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus uczy modlitwy. Uczył jej przede wszystkim własnym przykładem, gdy po wypełnionych intensywnym nauczaniem, spotkaniami i podróżami dniach udawał się zazwyczaj na osobistą rozmowę z Bogiem Ojcem. Kiedy zaś pociągnięci Jego osobistym przykładem uczniowie poprosili wprost o naukę modlitwy, Pan Jezus podyktował słowa, które po dziś dzień powtarzają wszyscy Jego uczniowie. Modlitwa ma być spotkaniem, więc pierwsze jej słowa to zwrot ku Bogu Ojcu i uwielbienie Go w Jego świętym imieniu. Uznanie wielkości i świętości Boga nie poniża człowieka, ale go właśnie podnosi, dźwiga ku temu, który jest święty. Boże Królestwo oznacza prawdziwe dobro, prawdę i piękno. Sprawy tego świata toczą się czasem zgodnie z naszymi preferencjami, by na koniec przynieść fatalne dla nas konsekwencje. Zdarza się też, że nasze wymarzone sukcesy oznaczają czyjąś stratę lub co gorsza krzywdę. Kiedy indziej sami już nie wiemy, jakie rozwiązania mogłyby przynieść ulgę, załatwić narastające problemy. Patrząc jedynie z własnej perspektywy i nie znając przecież nadchodzącej przyszłości, człowiek nie ma wystarczających danych, by rozstrzygać, co ostatecznie będzie dobre, a co złe. To wszystko zna i pojmuje tylko sam Bóg. I dopiero w Jego Królestwie, o którego nadejście prosimy, zapanuje doskonała miłość. Nasze doczesne potrzeby to nie tylko sprawy materialne, które symbolizuje chleb, lecz również problem naszej grzesznej natury i potrzeba łaski. Łaski odpuszczenia grzechów, miłosiernego traktowania bliźnich i wytrwania w dobrem wobec pokus. Nie tylko mamy prawo, ale wręcz powinniśmy o to wszystko Boga prosić, by potem nie zapomnieć, że tylko od Niego pochodzi wszelkie dobro i również dobro w nas. Pan Jezus do słów tej modlitwy dopowiada również przypowieść i zachętę, by modlić się naprawdę wytrwale i z niegasnącą nadzieją.
Jeśli nie traktujemy modlitwy jak składania zamówień u handlowca, ale jak spotkanie z najlepszym Ojcem, to nie rozliczamy Go też z naszych oczekiwań. To częsty błąd, przez który ludzie odchodzą od wiary. A przecież Pan Jezus nie zapewniał nas, że załatwi wszystko po naszej myśli. Tylko chce, żebyśmy głęboko wierzyli, że tym dobrem, na które każdy może liczyć, gdy o nie prosi, jest zbawienie wieczne. Dlatego, choć ważne jest, by rzeczywiście była to modlitwa codzienna, to jednak jej istotą nie jest samo odmawianie. Modlitwa Ojcze Nasz ma nas uczyć właściwej miary wszystkiego. Chodzi o to, byśmy wiedzieli, co jest istotne, a co najistotniejsze. I byśmy z tym przychodzili do Boga. Bo bez relacji między osobami samo tylko odmawianie pacierzy nie ma głębszego sensu.